Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku Pytań i Odpowiedzi i na dziś pytanie, pytanie dotyczące kontuzji biodra. Zacznijmy od tego, że po prostu przeczytam Wam pytanie. Um, hej, możesz poradzić coś na ból w okolicy zginaczy bioder, tak to się chyba nazywa. Mięsień prosty uda i biodrowo-lędźwiowy konkretnie. E, nie dam rady zrobić pełnego wymachu nogą. Gdy stoję, to unoszenie nogi prostej odbywa się bez bólu do kąta czterdzieści pięć stopni. Potem pojawia się ból w okolicy zginaczy bioder i, mm, i pachwiny. E, nie ma mowy o... Kurczę, ale nabazgrałem. Nie ma mowy o, o dalszym. E, wiecie co zrobiłem? Między o a dalszym nie zrobiłem spacji w cudzysłowie i nie mogłem przeczytać wyrazu. E, uniesieniu nogi. E, boli tak także przy chodzeniu, bieganiu, gdy się kładę i wstaję. E, wizytę u fizjoterapeuty mam dopiero w przyszłym tygodniu, a chciałbym już coś z tym zrobić. Tak więc po pierwsze, jeśli Cię boli przy robieniu czegoś, to tego nie rób. To jest pierwsza zasada e, przy jakiejkolwiek kontuzji, tak? Czyli schemat RICE, możecie go sobie wpisać. On się coś pisze jak, jak ryż po angielsku, tu macie na ekranie, w razie czego. I pierwsza rzecz w nim to jest rest, tak? Czyli odpoczynek. Nie wykonujemy aktywności powodujących ból, nie prowokujemy bólu, nigdy. Przy kontuzji nie prowokuje się bólu. To, tak więc to jest po pierwsze. Po drugie, nie jestem w stanie Ci nic poradzić na to, dlatego że nie widzę Cię, nie wiem dokładnie, co jest grane i tak dalej. Natomiast mogę Wam powiedzieć kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, biodro idealnie na wprost, czyli w tej płaszczyźnie, ma bardzo ograniczony zakres ruchu. Z reguły jest tak, że biodro zgina się do kąta prostego, a żeby dalej zgiąć biodro, trzeba je odstawić na bok i dopiero tutaj mamy większy zakres ruchu. Jest to kwestia anatomii, po prostu budowy stawu biodrowego. Jest taki syndrom, który nazywa się Scottish Hip, czyli szkockie biodro, i to rdzenni Szkoci mają faktycznie takie, taką budowę biodra, że nie zegną biodra bardziej niż nawet niecałe dziewięćdziesiąt stopni, przez co Szkoci generalnie rzecz biorąc nigdy nie będą dwuboistami olimpijskimi, bo nie są w stanie zrobić głębokiego przysiadu bez podwinięcia się miednicy pod spód i, i no, generalnie rzecz biorąc zrobienie głębokiego olimpijskiego przysiadu kompletnie bez tak zwanego butt wink, czyli podwinięcia się miednicy pod spód, jest po prostu niewykonalne. Anatomicznie jest to niemożliwe, chyba że mamy naprawdę wysoką podkładkę podpiętą, no to wtedy, wtedy to jest możliwe, bo zmienia się cała geometria dolnej części ciała, przez to, że piszczel może się bardziej pochylić, kość udowa jest mniej pochylona, przez to staw biodrowy jest mniej zgięty, a więc mamy szansę bardziej pochylić miednicę do przodu i zachować prawidłowe ułożenie kręgosłupa. Natomiast, no, tak czy siak, jest to raczej ciężkie do wykonania bez buta do przysiadu, do dwuboju olimpijskiego. Bez podkładki pod piętą, inaczej rzecz ujmując. Natomiast teraz tak, jeszcze ciekawe jest to, że jak macie tego typu kontuzję, która nie daje objawów przy ograniczonym zakresie ruchu, to tak naprawdę trzeba bardzo dobrze znać swoje ciało, żeby umieć, umieć określić, czy boli Was mięsień, czy boli was, was staw. Dlatego, że ból może się pojawić dopiero po, przy pewnym kącie podniesienia nogi, gdy inny mięsień przejmuje pracę. Tak? Czyli dajmy na to, na początku działa biodrowo-lędźwiowy, a potem na przykład zaczyna włączać się mięsień prosty uda. I załóżmy, że ten mięsień prosty uda jest właśnie przeciążony albo jest kontuzjowany w jakiś sposób, ogólnie rzecz biorąc. I dopiero przy tym kącie on musi zacząć działać, żeby dalej unieść nogę i dlatego w tym momencie zaczyna boleć. Ale równie dobrze to może być właśnie kwestia stawu, tego, że na przykład podwichnąłeś sobie biodro, co też jest możliwe, że lekko jest nieułożone w panewce tak jak powinno i po prostu w momencie ruchu, jak dojdziesz do punktu, w którym jest ono, jego jakby zakres ruchu jest ograniczony przez jego nieprawidłowe ułożenie w panewce, w tym momencie zaczyna po prostu boleć, bo kość naciska na kość. Tak więc nie wiem, co ci jest, nie jestem w stanie ci nic na to poradzić, ani nikomu z was. Jedyne, co jestem w stanie wam poradzić, to wizyta u fizjoterapeuty i unikanie aktywności powodujących ból. No i to było zasadniczo wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to wideo pomogło wam troszkę rozwiązać waszych problemów z dość częstymi w sporcie kontuzjami. No nie ukrywajmy, jeśli trenujemy intensywnie i chcemy coś osiągnąć, będziemy mieli kontuzję raz na jakiś czas. Jeśli widzicie mnie po raz pierwszy, a wideo się wam podobało, zapraszam do subskrybowania kanału wielkim czerwonym guzikiem, dzięki temu nie przegapicie następnego odcinka. Możecie również zobaczyć poprzedni odcinek i następny odcinek, klikając w te dwa guziki, w zależności od tego, który odcinek chcecie zobaczyć, poprzedni lub następny. I na sam koniec możecie również zajrzeć do opisu pod filmem, kliknąć łapkę w górę, jeśli wam podobało się to wideo, będę wam za to bardzo wdzięczny i poklikać sobie, pozwiedzać linki, które zamieszczam w opisie pod filmem. I to by było naprawdę wszystko na ten moment. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.